Mieszałki, dawniej niemieckie Grünewald, wieś w Polsce położona w województwie zachodniopomorskim, w powiecie szczecineckim, w gminie Grzmiąca. Przez Mieszałki przepływają rzeki Trzebigoszcz i Radosza. Są one dopływami Parsęty. Trzebigoszcz największa rzeka w Mieszałkach.
I need someone to dance with me all night, so don't you mind to have some fun.
Trzebigoszcz od strony mostu. Radosza. Zabytki. Do zabytków Mieszałek zaliczamy kościół neogotycki z drugiej połowy dziewiętnastego wieku oraz stary poniemiecki cmentarz.
You can dance.
Znajduje się tutaj również dom poznany za pomnik przyrody. We wsi jest również ponad sześćdziesięcioletnia szkoła podstawowa, szkolna sala gimnastyczna. Niedawno okradziony sklep w Mieszałkach jest najczęściej odwiedzanym miejscem we wsi, tak samo jak przystanek, są to miejsca spotkań miejscowych meneli. Budynki po spółdzielni rolniczej.
I need someone to dance with me,
Stara mleczarnia.
so don't you mind.
Mieszałki są niewątpliwie miejscowością wartą odwiedzenia ze względu na wiele pięknych krajobrazów.
On the beat is strong, listen my favorite song. So grab my hand, don't be afraid, and take a chance. You can dance. Oh, you can dance. You can dance.
Ciekawostki. W trakcie zdobywania materiałów do prezentacji odnaleziono grupę ludzi laso, szczątki australopitka oraz grupę morsów. The end.
You can dance.